Siema, siema, wbiliście 30 tysięcy lajków, więc jestem gotowy, żeby kupić kamerzysty płytę. W sumie to jeszcze nie jestem gotowy, tylko założę sobie rękawiczki. No i teraz jestem gotowy, żeby kupić płytę kamerzysty, w sumie trzymać. Słyszałem, że w Empiku jest, więc za skórniaki przygotowałem i idę kupić sam. Przepraszam, ja bym chciał kupić płytę kamerzysty, wie pan może gdzie jest? O, dziękuję ślicznie. Ech. Dobra, idę z tym. I tam niech pani dotyka, bo to skażona jest. Proszę bardzo. No nie, pani dotknęła. <laughs> Dziękuję ślicznie, właśnie zmarnowałem 40 zł. Czekam stąd, bo ochronę kurde wzywają. Nie wiem, czy to jest mój najdumniejszy w ogóle zakup, chyba jeden z gorszych. W ogóle patrzcie, patrzcie, jak on śmiesznie wygląda, jakby miał Photoshopa na tej twarzy, widzicie to? Masakra. Dość, że ukrywał tą twarz tak długo, to jeszcze kurde Photoshopa walnął na jego twarz i że niby jest taka idealna. Dobra, wiecie co? Kij z tymi rękawiczkami, wydałem na to 40 zł, więc przydałoby się przynajmniej odtworzyć, przynajmniej zobaczyć, co działa. Tylko pies to muszę otworzyć, w ogóle jesteśmy w moim pokoju. Kurde, room tour już nagrałem, jeżeli nie widzieliście, tutaj macie fragment filmu. Dobra, czekaj, to ja to otworzę, jak to mogę? A! O, dobra, pięknie. O Jezu, ale dziwnie się czuję otwierając płytę kamerzysty. Kurde, jak taki fanboy typowy. Dobra, zobaczmy jak wygląda płyta. Wow, ma coś tutaj, pięknie. Dobra, otwórzmy ją. Ej, blue screena mi chyba... Płyta, co ty robisz? Dlaczego blue screena mam przez tą płytę? Ty, może coś nie działa. Spróbujmy ją naprawić. Kurde, to dawaj, chodź tu, wyjdź płytą, wyjdź, naprawię cię, chodź tu, chodź. No chodź, zrobię to, co miałem na początku zrobić. Kurde, chodź tu, boku, ty jeden. Ej, no nie spuszcza się, halo! Dlaczego to się nie spuszcza? Ja pierdzielę, dobra, mam inny pomysł. Może to zadziała.
Ej, co ty robisz? Zatrujesz mi te parówki, weź, wyjmij to.
No dobra, ale może przynajmniej teraz zadziała, zobaczymy.
U, nie zjem już tego.
<laughs> Dobra, ja wierzę w to, że teraz ta płyta zadziała. Miejmy taką nadzieję przynajmniej. No znów! Nie, nie, chodź, kurde, nie, tak się już nie bawimy. Dobra, jest kolejny dzień i wiecie co? Ja sobie tak myślałem, może żeby ta płyta zadziałała, po prostu ją trzeba troszeczkę potorturować, więc potorturujmy ją troszeczkę jej własnym, prawda, tutaj lekiem, czy jak się tam mówi. Kamerzysta. Proszę cię bardzo, płyto. Czekaj, czekaj, o tutaj, trzymaj. Dobra, płyto, włączę ci to, co pewnie ci się bardzo spodoba, proszę, trzeba się troszeczkę potorturować, więc słuchaj tego. No słuchaj, nie ściągaj słuchawek, nie ściągaj, słuchaj tego. No jak, podoba ci się?
Te czarne sny, czarne sny, czarne sny.
Dobra, wystarczy, to nawet płyty kamerzysty nie można aż tak torturować, żeby włączać jego muzykę przez dłużej niż minutę. Co myślisz o tej torturze, płyto?
Czarne sny, szybka forsa, lata.
O ty kurde, po takich torturach nie. Wiecie co, ta płyta się do niczego nie nadaje, do torturów się nie nadaje, do kurde odtwarzania się nie nadaje. Wiecie może do czego się nada? Do zjedzenia może. Może nie tak, czekajcie, mam pomysł. Dobra, to ja myślę, że do jedzenia się nada, tylko potrzeba tylko dać o tak, pięknie. <coughs> No, zbyt surowa, czekajcie, dajmy do tostera, może toster pomoże lekko. Kurde! Nie mieści do tostera. Szkoda tostera za 20 zł, czekajcie. Ja mam pomysł, co z tym zrobimy. Trzeba jajka dać. Kurde, płyta kamerzysty, chodź tu. Dobra, pięknie. Gotuje się. O, tak, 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 tak. Tak, czekajcie, bo nie mam czym mieszać, nie mam czym mieszać. O Jezus Maria! O, tak, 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 tak. Dobra. Z tego będzie dobra jajecznica. O, tak. Czekaj, więcej jajek, za mało jajek. O, ale to pięknie wygląda! Oj, będzie palce lizać, to będzie najlepsza moja jajecznica, którą kiedykolwiek jadłem. No dawaj, gotuj się, gotuj się jajecznico, no gotuj się, gotuj się, dobra jajecznico, tak. Czekaj, więcej jajek chyba. A myślę, że jajecznica już zrobiona. O Jezus! O Jezus, dobra, jajecznica już zrobiona, pięknie. Jak widzicie tutaj pięknie to wygląda. Dobra, posólmy troszeczkę, bo jajecznica, jak wiecie, musi być solona. Ach, pięknie, dobra. Tutaj damy ładnie sól, żeby się... O, tak, tak, tak. Tak. No, nie porysowana wystarczająco. Porysujmy ją jeszcze troszeczkę, tylko spłukamy ją. O Jezus, nie, do garnka wpadła. Ja pierdzielę. No. Może zadziała, zobaczymy. Dobra, trzeba tą płytę jeszcze troszeczkę bardziej porysować. Biedny kaktus. No, wiecie co, jest tak za mało dotarta. O kurde, nie, gdzie jest płyta? No już. Musi być jej więcej. O tutaj, dobra. Nie no, jeszcze nie jest wystarczająco dotarta. Dotrzyjmy ją jeszcze bardziej. Dobra, płytę możemy wsadzić tutaj z powrotem, żeby miało łatwiejsze życie i w ogóle. Trochę mi jej gdzieś uciekło, ale jest okej, generalnie jest okej. Tylko ją dotrzemy jeszcze bardziej, bo jest trochę niedotarta. Dobra, myślę, że teraz ją dotrzemy.
O, tak, tak powinno właśnie być. Tylko większość głuchych fanów kamerzysty mówiła, że jego płyta to ogień, więc trzeba to troszkę ostudzić. A myślę, że najlepszym sposobem jest zamrożenie tej płyty, tak dokładnie. No i możemy ją zamrozić, zobaczymy, jak to wyjdzie. I już nie będzie ta płyta ogniem dla głuchych fanów. Tutaj możemy ją wsadzić, dobra. I teraz poczekajmy, aż się zamrozi. Dobra, jakby to Truman powiedział, jest pierwsza w nocy. I nareszcie. <laughs> Dobra, chyba się zamroziło. I myślę, że to będzie najpiękniejsze, co kiedykolwiek zobaczycie. Nareszcie ta płyta już nie jest ogień, tylko lód. <laughs> Tak, tak wygląda płyta. Zróbcie sobie selfie, wstawcie na Instagrama. To jest najpiękniejsze, co dzisiaj zobaczycie. <laughs> Dokładnie tak powinniście odtwarzać płytę kamerzysty. Bardzo polecam. No i tyle w sumie. Nie wiem, co z tym zrobię, zostawię w zamrażarce i tyle. Zostawcie suba, zostawcie lajka. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to nie wiem, 30 tysięcy lajków. 20 tysięcy jutro normalny odcinek. No i żegnamy się. To Instagram, tutaj subskrybuj, tutaj like. I wbijajcie na Discorda, bo tam teraz będę siedział. No i tyle.